Hejka, hej, to Kuba S. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam nowy magazyn Lego Ninjago Legacy. Jest to pierwszy na ten rok. E, I co tutaj oczywiście jak zawsze w sumie dwie minifigurki, Lloyd oraz e, Panna Występna. No to prezentacja tak jak to zawsze u mnie bywa na samym końcu. E, dzisiaj sobie zaczynamy właśnie od e, magazynu, w którym na początku mamy już quiz, w którym ninja byś był. Bardzo fajnie. Tutaj to taka właśnie fajna to jest rzecz moim zdaniem. E, no i co? Mamy tutaj oczywiście już informacje, spis treści, tak jak tutaj zawsze e, jest. Ok, mamy tutaj e, komiks, który komiks jest jak zawsze tutaj na podstawie prezentu, czyli mamy tutaj e, panną występną tutaj na samym początku. W tym komiksie pojawia się również Pixel w takim tutaj właśnie z nowym stroju, w sensie no nowym stroju, no po prostu ma taką nową maskę w stroju nurka, e, a reszta ninja ma e, tutaj z sezonu piętnastego. No i tak to się tutaj prezentuje. Tutaj mamy teraz plakat związany z sezonem jedenastym oraz plakat tutaj Klub Odkrywców i tutaj też w ogóle mamy Jaya, taka tutaj ciekawostka. E, tutaj mamy tutaj jakieś wasze prace. Mm, no i mamy tutaj ogólnie tutaj rzeczy związane z dwunastym sezonem. Dlatego teraz uwaga, będziemy szukali Harumi, ponieważ już mi to właśnie ktoś mi to wczoraj napisał, że, że właśnie będę na pewno szukać i z tego co widzę, to na tych stronach nie ma jej. Niestety. Może będzie na kolejnych stronach, zaraz to zobaczymy. Tutaj mamy jeszcze informację tutaj właśnie, znaczy tutaj takie zadanie właśnie z, związane z naszym prezentem. Aha, tutaj mamy sezon jedenasty jeszcze. Okej, to myślałem, że to już będzie sezon dwunasty, bo tutaj nawet na okładce mamy e, tutaj sezon dwunasty, no ale no dobra, to pewnie w kolejnym magazynie może będzie. Albo jeszcze w, jeszcze potem, potem, jeszcze nie w tym następnym, tylko jeszcze w następnym, bo tutaj mamy widać takie, co się jakby działo w sezonie jedenastym, taki tutaj odcinek po odcinku. No a tych odcinków, jak wiemy, było dużo, dlatego moim zdaniem jeszcze musimy chyba troszeczkę poczekać, ale tutaj już mamy na przykład y, dużo minifigurek Lloyda. Tutaj w ogóle mamy rzecz związaną z nowym Dragon's Rising, tutaj taka też taka ciekawostka, na przykład tutaj mamy tego nowego wilka oraz tutaj te mechy, także, także tak. Tu mamy jeszcze jakieś zadania. Ten magazyn jest już zrecenzowany, a ten już jest w sprzedaży. A tutaj mamy informację, że już trzydziestego kwietnia pojawi się nowy magazyn z minifigurką Króla Szkieleta, ponownie, ale tym razem ma inną pelerynę, e, oraz Zane. Znaczy ostatnio to w sumie w ogóle nie było tego tutaj właśnie, tej peleryny, ale w zestawach ona jest taka podziurawiona, także... Także jestem ciekaw, czy tu będzie w sumie inna, bo patrzcie, tutaj są jakieś dziury, a tutaj jak widać nie ma.
No zobaczymy już trzydziestego kwietnia. Ok, to teraz przechodzimy do prezentów. Ok, to może zacznijmy tutaj od figurek. Tego Lloyda w sumie już Wam pokazywałem nawet w sumie dwa razy, ponieważ i była recenzja, i też Wam pokazywałem wszystkie figurki Złota Lloyda, także tutaj na nim się skupiać nie będziemy, a dodatkowo Wam tutaj mogę zdradzić, że jego będziecie mogli znaleźć na moim Vinted, ponieważ tą figurkę już posiadam. Za to tutaj panna występna to nowa figurka dla mnie, w sensie ja jeszcze jej nie posiadam. Bardzo się cieszę, że tutaj taka figurka się pojawia. Liczę, że też więcej figurek z tego zestawu, w którym właśnie ona występuje, też się tutaj pojawią. E, na przykład, e, nie wiem, na przykład e, Gale Plotkara, e, czy na przykład jakieś tam jeszcze inne, bo naprawdę bardzo tutaj są tutaj takie właśnie uzupełniacze e, postaci, które moim zdaniem właśnie już dawno powinny mieć swoją figurkę. W każdym razie tutaj ta pani występna, znaczy przepraszam, panna występna, e, ma tutaj takie właśnie tutaj takie ogniste, tutaj takie bronie, tak jak to też było w serialu. Z tyłu się prezentuje w ten sposób, ma tutaj oczywiście takiego tutaj czerwonego irokeza. E, I naprawdę bardzo się cieszę, że jest ona już w mojej kolekcji. E, jeżeli chodzi o puszkę, która naprawdę moim zdaniem jest chyba najładniejsza do tej pory, serio jest przepiękna, to tak się ona prezentuje. Tu są takie jeszcze takie tutaj takie zielone elementy, tutaj takie. E, no i tu oczywiście jest jak zawsze tak tutaj przedstawiona tutaj taka właśnie walka pomiędzy dwoma tymi postaciami. Z tej strony są oczy panny występnej, z tej strony są oczy Lloyda. Z tyłu to się prezentuje w ten sposób. A tutaj jeszcze mamy, że tutaj to jest Legacy Box, a tutaj mamy informację, że tu jest tutaj oczywiście logo tak jakby Lloyda oraz logo tak jakby właśnie tej panny występnej. Także naprawdę bardzo mi się to podoba. To są oczywiście te takie tutaj też wypukłe rzeczy. Także serio ta puszka jest mega ładna. E, Okej, to teraz przejdźmy może do tej karty z Kajem. Tak się ona prezentuje. Mam tutaj strój z Dragons Rising sezon pierwszy. E, No i otrzymamy tutaj saszetkę, która tutaj zawiera sześć kart i na tutaj opakowaniu mamy Jaya z sezonu pierwszego Dragons Rising. Ok, to ja już ogólnie tą saszetkę sobie otworzyłem, ale jeszcze nie patrzyłem, co jest w środku. Dopiero teraz to razem zobaczymy. No to tak, na początku mamy sprzedawcę herbaty. O, Gale Plotkara. E, właśnie ona też się właśnie pojawia, on też się chyba z tego co pamiętam pojawia w tym zestawie właśnie z panną występną oraz tutaj. Wydaje mi się, że wydaje mi się, że, że jakby fajnie właśnie by to było, tak? Gdyby właśnie Gale Plotkara się pojawiła w tym właśnie magazynie też, no bo no jednak to jest też no Legacy, tak, ona też w sumie jest od bardzo dawna, chociaż no jak widzicie, panna występna wcale nie jest tak od y, dawna w Ninjago, pojawiła się w sezonie piętnastym i szesnastym, a mimo to e, tutaj pojawiła się w tym magazynie. Okay, dalej mamy celowanie, tutaj też jest tutaj na tej karcie Arin, tu jest karta akcji.
Mm, latająca deska, tutaj to jest akurat karta pojazd. Mamy tutaj jeszcze nabieranie mocy i to jest również karta akcji. I ostatnia tutaj karta to jest łowca szkieletów w akcji, to jest taka specjalna, więc ona się tutaj tak świeci. E, no dobrze, to już było wszystko w tym odcinku. E, dajcie mi znać, jak wy oceniacie ten dzisiejszy tutaj prezent w tym magazynie i czy wy kupujecie też ten magazyn. Ok, no to widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach. Cześć!